Przez całe 2 lata pozostawał Paweł w wynajętym przez siebie mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie zupełnie swobodnie, bez przeszkód. Przez cały okres wielkanocny czytaliśmy Dzieje Apostolskie. To, co teraz przeczytałem, to są ostatnie słowa Dziejów Apostolskich. Dziś, w ten ostatni dzień okresu wielkanocnego, bo już jutro też jeszcze okres wielkanocny, ale już zesłanie Ducha Świętego, nawet dzisiaj wieczorem już się zaczyna zesłanie Ducha Świętego. Będziemy już czytali inne czytania, a dzisiaj kończymy. Kończymy Dzieje Apostolskie i kończymy Ewangelię Świętego Jana. I dzisiaj czytamy końcówkę Dziejów Apostolskich i w Ewangelii końcówkę Ewangelii Jana. I to są właśnie ostatnie słowa Dziejów Apostolskich. Paweł najpierw rozmawiał z Żydami, jakimiś znanymi, wielkimi, trochę z nimi tam się spierał, ktoś mu uwierzył, ktoś mu nie uwierzył, a na koniec nie słyszymy nic o męczeństwie Pawła, choć pewnie zaraz po tym to męczeństwo już było. Słyszymy o takim napięciu wokół Pawła, że przypuszczalnie to już prowadzi do jego śmierci, do jego męczeństwa. Ale słyszymy na koniec, że przez 2 lata był w wynajętym mieszkaniu. Słyszymy, że tam mieszkał z jakimś żołnierzem, który go strzegł. Ja teraz też tutaj nagrywam to w takim mieszkaniu, nie moim, ale jestem 630 km od Surgutu, gdzie wczoraj była msza święta i też nawet ślub już takich niemłodych ludzi. I właśnie w tym mieszkaniu, tak jak Paweł był w mieszkaniu, nagrywam to rozmyślanie, ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że Paweł przyjmował tam wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie. Czyli zwykłe spotkanie. Do niego przychodzili ludzie w gości, można powiedzieć, na herbatę, na kawę. I on cały czas głosił, w czasie tych spotkań głosił. Nie zajmował się jakimiś plotkami, o czym słyszymy dzisiaj jeszcze w Ewangelii, ale rzeczywiście głosił Chrystusa. Ale ważne to, że ludzie chcieli do Niego przychodzić, lubili do Niego przychodzić. Pytanie, czy do nas ludzie lubią przychodzić, czy my lubimy ludzi, czy lubimy się spotykać, czy jesteśmy gościnni, czy lubimy, jak do nas ludzie przychodzą i ludzie, którzy do nas przychodzą, czy też lubią do nas przychodzić. Czy lubimy się spotykać z ludźmi tak bardzo nieoficjalnie, nieformalnie. Nieoficjalnie, nieformalnie, ale jednocześnie to może być piękna katecheza, to może być piękne spotkanie, gdzie dzielimy się czymś dobrym. Bardzo często takie spotkania są po prostu puste albo pełne jakichś plotek, ale Paweł pokazuje nam i uczy nas, że takie spotkania można wykorzystać do pięknych rozmów o Panu Bogu, o wierze, że takie rozmowy mogą być jakimś świadectwem, dzieleniem się swoją wiarą, że mogą bardzo umacniać ludzi. Głoszenie Ewangelii to nie tylko kazanie, nie tylko katecheza, ale może być głoszenie Ewangelii jako spotkanie przy kawie. Ja na przykład w kościele naszym na Na dole mamy taką salę, gdzie gdzieś na samym początku, jak przyjechałem do Surgutu, kupiłem ekspres do kawy i widzę, że to jest środek ewangelizacji. Wokół tej kawy ludzie przychodzą na kawę, spotykamy się, rozmawiamy. Często po mszy świętej jeszcze sporo osób zostaje, siedzimy tam sobie, rozmawiamy. I to są piękne rozmowy, to są rozmowy, które czasem bardzo dużo wnoszą i są też piękną katechezą. I dobrze było, jakbyśmy takie właśnie nieoficjalne spotkania gdzieś przy kawie, przy herbacie, przy stole, gdzieś w gości, czy my przychodzimy do kogoś, czy ktoś do nas przychodzi, żebyśmy takie rozmowy wykorzystywali do pięknej katechezy, do dzielenia się wiarą, do umacniania i siebie, i innych w wierze. Postarajmy się tak rozmawiać, tak się spotykać, tak pomyśleć, co można by opowiedzieć, co mogę opowiedzieć tym ludziom, którzy do mnie przyszli, żeby to ich zbudowało, żeby wyszli ubogaceni z tego spotkania ze mną. Dzisiejsza Ewangelia, zakończenie Ewangelii Świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstał, ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze, ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał, a wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Wczoraj był fragment poprzedzający ten fragment i pamiętamy tę piękną rozmowę Piotra z Jezusem. Czy miłujesz mnie? Tak, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Piękna i głęboka rozmowa o miłości. A dziś widzimy już Piotra takiego bardziej zwykłego, takiego trochę, jak to Piotr już się rozgląda na innych, a co z innymi, a jak inni. I zaczynają się takie, można powiedzieć, plotki, a co z tym będzie? I Jezus bardzo konkretnie to ucina. Jeśli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego, ty pójdź za mną. Czyli jakby Jezus przycina takie plotki, taką niepotrzebną ciekawość i mówi do Piotra, co tobie do tego, a co tobie do tego, ty pójdź za mną. Czyli nie interesuj się życiem innych, nie żyj życiem innych, żyj swoim życiem. Staraj się, żeby swoje życie godnie i dobrze przeżyć i swoje powołanie. Często tak jest, że zaczynamy żyć życiem innych, że jest jakaś ciekawość. Oglądamy jakieś seriale, jakieś programy o innych i tak nas ciekawi, co tam w życiu innych, co w domach innych. Jak często w rozmowach są takie plotki o innych, takie niepotrzebne ciekawość, a co z nimi, a jak oni żyją. A cóż tobie do tego, ty pójdź za mną. Walka z plotkarstwem, walka z jakąś próżną ciekawością.
Warto, żebyśmy się o to postarali. Żebyśmy przy spotkaniach z ludźmi bardziej, tak jak Paweł, zajmowali się jakąś katechezą, dzieleniem się wiarą, a nie jakimiś pustymi plotkami, próżną ciekawością. Ale też możemy na to spojrzeć inaczej. Piotr pyta Jezusa, a co będzie z tym? Będzie. A co tobie do tego? Jak często chcemy poznać przyszłość? Jak często nawet wielu chodzi do jakichś wróżek, jakichś jasnowidzów, żeby poznać przyszłość. A co tobie do tego? Jaka będzie przyszłość? Żyj dzisiejszym dniem, żyj tym momentem, który teraz otrzymałeś od Pana Boga. Co będzie dalej? To Pan Bóg wie i Pan Bóg to będzie prowadził. Często taka ciekawość o przyszłości to jest brak zaufania do Pana Boga. To, że chcemy to kontrolować, że się boimy i myślimy, że jak będę to wiedział, to mogę jakoś na to wpłynąć. Nie, poczekaj, jak będzie przyszłość teraźniejszością, wszystko będzie jasne. A teraz żyj tym dzisiejszym momentem, staraj się go godnie i dobrze przeżyć. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Wczoraj jechałem do tego miejsca kilkaset kilometrów, prawie całą drogę, kilkaset kilometrów nie było żadnych zabudowań. Takie mamy tutaj tereny, możemy kilkaset kilometrów jechać, jest po prostu las, pole, woda, przestrzenie puste, zupełnie puste, nic tu nie ma. Między różnymi miastami, miejscowościami jest po kilkaset kilometrów odległości, taka jest Syberia. Zwłaszcza tutaj na północy, gdzie te miasta są bardzo rzadko. I tak sobie myślałem, rozważając nad tym słowem, no jeśli by świat nie pomieścił tych wszystkich ksiąg, no to tyle tu jest miejsca. I co nie pomieści tych ksiąg, ile tych ksiąg trzeba by napisać? Ja raczej myślałem, że no niemożliwe, żeby napisać tyle ksiąg, żeby ten świat nie pomieścił. Ale możemy na te słowa spojrzeć inaczej. Księgi, które są świadectwem życia, miłości i działania Jezusa. Jakie są księgi? To są księgi naszego życia. My jesteśmy taką otwartą księgą, która ma być księgą świadczącą o Jezusie, o tym, jak On działa, o tym, jak On nas kocha, jakie cuda czyni w naszym życiu, jak nas zbawia. Warto, żebyśmy my zapisywali taką księgę działania Pana Jezusa w naszym życiu. Żebyśmy my, nasze życie było taką otwartą księgą, żywą księgą, która świadczy o Jezusie, żywą Ewangelią. I jakbyśmy na przykład mieli dziś napisać jakąś jedną stronę tej księgi, jak dzisiaj działa Jezus, co byśmy napisali, o czym byśmy napisali, jakie byłoby nasze świadectwo działania Jezusa. Warto się nad tym zastanowić i prosić, żeby Duch Święty, którego oczekujemy, wzywamy, pisał taką piękną księgę naszego życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Uniugana, 630 km od Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.